Te gigantyczne peruki na głowach królów wcale nie były symbolem przepychu. To był jeden wielki kamuflaż. Co ukrywali przed poddanymi? W siedemnastym i osiemnastym wieku zamożność i status społeczny wymagały noszenia gęstych, pudrowanych peruk zwanych allonges. Moda ta rozprzestrzeniła się, gdy król Francji Ludwik czternasty zaczął łysieć w młodym wieku. Jednak powód ich noszenia był o wiele bardziej obrzydliwy niż łysienie. W tamtych czasach higiena była na dramatycznie niskim poziomie, a choroby takie jak kiła, syfilis były powszechne. Kiła powodowała rany i owrzodzenia skóry, a przede wszystkim masową utratę włosów. Peruka była więc narzędziem do ukrycia łysiny po chorobie, kołtunów spowodowanych brudem, a także gnit i wszy, które doskonale czuły się w brudnych, naturalnych włosach. Łatwiej było wygotować perukę niż umyć głowę. Peruki, pudrowane proszkiem z krochmalu i perfumowane, służyły do maskowania smrodu i fatalnego stanu skóry i włosów arystokracji. Cały ten styl był po prostu kamuflażem dla braku higieny i strasznych chorób. Udostępnij, jeśli ten fakt obrzydził ci kawę.